Hej, cześć, siemano, z tej strony Żuber. <clears throat> Witam w kolejnym odcinku z This War of Mine. Mamy dzień trzeci. W poprzednim odcinku ruszyliśmy z Pawlem na wyprawę. Trochę przynieśliśmy. Anton chyba zaczyna się kiepsko czuć. Antonie, Antonie, lekko chory. Chora. No, chyba raczej będzie trzeba przygotować drugie może dzień trzeci. Strasznie tu cicho. Chwileczkę. Poczytamy, ale w pierwszej kolejności chciałbym postawić łóżko, czy zupgrade'ować łóżko. Myślę, że z łóżko postawimy. <clears throat> Okej. Mamy dwóch chorych, jednego zmęczonego. Dzisiaj też jest dzień. Karmienie to może wiecie co? W pierwszej kolejności chciałbym postawić to. Na upgrade jeszcze przyjdzie czas. Mamy dwie konserwy, to jeszcze tam moglibyśmy jakoś tam jakoś podołać, ale nie wiem, czy na przykład nie dać jej lekarstwa ziołowego. Ale dochodzi do siebie, także chyba okej. Niewyspane jest. Sorry, ale nie. On przyniósł żarcie i wszystko, także jemu się należy. Potrzebujemy tego i tego, jakby coś. Dobra. Tu wszystko wiem. Co moglibyśmy zrobić? Co moglibyśmy postawić? Jedyne co to radio. Ale szkoda mi chyba na radio rzeczy. Spróbujmy zrobić dwa, tak. Podwójny. Będziemy potrzebować dwóch. Zrobimy z książek. Dlaczego by nie? Ze wszystkich. Zrobimy z książek. Tu chodzi, żeby dodać opał, żeby przygotować posiłek. Przygotuję opał, za chwilę jedzenie. Też. Okej, już mamy przygotowane. Podwójne jedzenie bardziej się opłaca. Dlaczego? Bo tutaj zamiast mięsa używamy warzywa, a warzywo jest bardziej jakby mniej. Warzywo jest mniej warte. Też używamy mniej wody, bo tutaj używamy 6 wody pitnej, a tu używamy 5. Także bardziej się opłaca zdecydowanie robić takie posiłki. O. Właśnie, tak jak wspominałem, przyszedł handlarz.
Co ja będę chciał? Materiałów chyba nie będę chciał od niego kupywać. Prędzej wolałbym... Chwileczkę. Ona chyba była... Jakoś tam, może lepiej potrafi negocjować, także wstań. Chwilę. Ty za to położysz się spać. Ty, jako że ugotowałeś, pójdziesz jeść. Też zaraz pójdzie jeść. Dobra. <clears throat> Mamy diamenty. To na pewno chciałbym wymienić. Myślę, że... Try alkohol. Na części, no nie wiem. Co za to chcemy? Kurde, najbardziej się przydało generalnie jedzenie. To na 100%. Ale za jeden diament będziemy mieli dwa jedzenia i najwyżej dobierzemy materiałami. Tak szczerze to więcej nie ma nic ciekawego. Wszystko mamy, oprócz jedzenia. Wody mamy. Dobra. I podziękujemy panu. Dzięki. Nie ma czasu na leniuchowanie. No to idź ugotuj żarcie. Paweł pójdzie spać. Dzisiaj też najprawdopodobniej on pójdzie. Nie mam warzyw. Tam też nie było. Konserw nie wiem, czy chcę marnować. Razy więcej idzie tego. Też. Dobra, wy zjecie konserwę. Ona i ona. Ona jest bardzo głodna. Czyli generalnie mogłaby nie jeść, bo nie jest jeszcze bardzo głodna. Ale dobra, już damy te konserwy. To na początek bardzo słabo. Ale trudno. Dobra, damy im się wyspać. Ty jesteś niewyspana, on jest lekko chory. Szkoda, że ty nie chcesz spać, bo ty będziesz stróżowała. Kończymy dzień. Bo co? Oni są chorzy.
Chciałem zebrać materiały. Miałem wrócić tutaj z pilnikiem też. Części dużo. Materiały dużo, narzędzi niewiele, broń bardzo dużo, części niewiele. Dobra, jeszcze raz tutaj pójdziemy. Bez łoma chyba. Mamy na tyle rzeczy, że bez łoma dostępu, że możemy sobie pozwolić na to. To był misiek. Nie chcę. A tutaj miałem przyjść z tym. <clears throat> Z piłą, faktycznie. Ale tu i tak będziemy musieli jeszcze raz, a to jak jest za kratami, to niech będzie za kratami. Cukier bierzemy. Tam się nie boję, że coś chodzi, bo to najprawdopodobniej jest szczur. Tak. Także śmiało. Tutaj wszystko splądrowaliśmy, raczej większość. Myślę, że teraz nie będę patrzył, co jest bardziej wartościowe, co mniej, tylko po prostu będę patrzył, że potrzebne mi są materiały i to naprawdę dużo materiałów. Dokładnie. To odłożymy, to odłożymy, śmiało możemy odłożyć w sumie cukier. Tylko zrzucę sobie w jedno miejsce, żeby potem przyjść, żeby nie ganiać i nie szukać. Na razie zostawiłem w ten sposób. Będziemy zbierać tylko do pełnych staków. W ten sposób. Jeszcze jakby gdzieś był jeden trybik, to mógł spokojnie iść. Tutaj pamiętam, że miałem coś jeszcze zostawiłem. No, w ten sposób chyba po prostu weźmiemy i spierdzielamy do schronienia. Ktoś tam był. Można by było zagadać. Pośpieszyłem się, za szybko zrobiłem. Myślałem, że tam nic nie ma. Trudno. Mam nadzieję, że nas nie zaatakowano, bo tutaj też musimy zabudowanie zrobić, żeby czuć się bardziej bezpieczni. Zaatakowano. Uuu. O, ale nas okradli. Fatalnie.
Głodna, niewyspana. No to skoro jest... Czekaj, ty jesteś chora. Dochodzi do siebie. Okej. Chory, dochodzisz do siebie niby, tak? Skoro tak, to nie będziemy żałować. Robimy w ten sposób. Dajmy do Pawła pospać trochę. Chciałem zbiór deszczówki, tak? Zbiór deszczówki to chciałem. Na pewno. Dużo wody. To jest w pierwszej kolejności, bo woda nam się przyda do wszystkiego. Mamy leki. Nie chcę ich wydawać, bo tak samo możemy je wymienić na naprawdę fajne fanty. W sumie mogłem się nie czaić te wymienić na materiały budowlane. Jak przyjdzie następnym razem handlarz, to w ten sposób zrobię. Że te leki po prostu wymienię. Musimy jak najszybciej robić warzywa. Mięsa jeszcze mamy 8 sztuk. Nie jest wcale aż tak źle. A musimy zrobić filtry. To idziemy w filtry. Mięsa mamy, gorzej z warzywami. A to do przyrządzania tych potraw jest lepsze. I w ten sposób na razie jeden filtr. Dobra. To. Kto to? Dobra, no. Stawię filtr i zobaczę, co ty. Kim ty jesteś, gościu? Witam sąsiadów. No siemanko. <clears throat> Dobra, mam mieszkanie, że zajęliście ten opuszczony budynek. Przychodzę z wieściami. Wczorajszej nocy przysłano pomoc humanitarną. Większość zasobów zarekwirowali rebelianci, ale pominęli jeden. Lądował na terenie niekontrolowanym przez żadną ze stron, więc może tam być niebezpiecznie, ale myślę, że pod osłoną nocy powinno nam się udać do niego dotrzeć. Pokażę ci, gdzie jest, jeśli pomożesz mi przez umowa stoi. Dobra. Lecisz ten. Sobie idź.
Się nie wyspałaś. Powiedz mi, ile potrzebujemy tych trybików. Kurde, nigdzie nikt nie ma. Muszę właśnie jakoś się przyłatwić. <clears throat> Mi się przydało mieć warzywa też na następny dzień, bo będzie dzień karmienia. Będziemy ich karmić generalnie z drugi dzień dni nieparzyste. Nie się kłaść. Dobra, koniec dnia. Słabo strasznie. Kurczę, miałem ten brzeszczot zrobić. Może pójdziemy tutaj, jedzenie. Tu jest jedzenie. Tutaj jest jedzenie. Potrzebne nam teraz są warzywa. To jest po pierwsze. Po drugie, potrzebne są materiały. Coś tam chodzi. Anton. Czemu ja Antonem poszedłem? Ja po prostu... O, ktoś tam jest. I po prostu chyba wiedzą, że jestem, ale mają wyrąbane. Dobra, wezmę co się da. Pierdzielam. Tutaj czuję się niebezpiecznie, delikatnie mówiąc. Tym bardziej, że jest chory. Ledwo umiera, ja go wysłałem na poszukiwania. Jestem najmądrzejszy w tym momencie. Czemu ja się kitram? Przecież oni wszyscy wiedzą, że tu jestem. O. Bandyci. Czemu on nie ma za bandytę?
Ma broń. To bardzo niedobrze. Jestem skryty niby. Muszę stąd się ewakuować. Tylko niech sobie pójdzie. Uciekajmy, nie ma co ryzykować. <clears throat> Zapasy jeszcze jakoś zbiorę. O! Fajnie. Czuję się znacznie lepiej. Dobra. Ty tu. Ty będziesz dzisiaj zapierdzielał. Przydałoby się dzisiaj ich nakarmić. <clears throat> Czekaj. Nie, nie mam raczej przedmiotów na to. Oczywiście, że nie. Ale zrobię sobie filtr. Gdzie jesteś z lata? O, ona śpi. To bardzo dobrze, że śpi. Dobrze, że tam poszedłem w sumie pomóc. Lekko chory już jest, widzicie? Wyszedł na podwórko i zamiast chory jest lekko chory, czyli okej. Może dla Zlaty? Damy jeden ten, w sumie jak on ten. Doszedł do siebie po wzięciu leków, to dla niej też może. W sumie 3 postaci będą wystarczyły, bo 4 to już jest przesada. Coś musimy ugotować też w sumie. Dobra, Paweł, ty jesteś dziś gotowany do gotowania. Zrobimy... Kurczę. Strasznie dużo wyjdzie nas. To. Zaczekajmy jeszcze jeden dzień może. Jest głodny, nie jest ten. Musimy gdzieś iść, gdzie są warzywa. To jest nasz priorytet. Ty jesteś lekko chory. Weź czuwaj. Ty śpi. Ty szukaj zapasów. Ty śpi w łóżku. Jest zmęczona. Musimy iść, gdzie są... Jedzenie jest.
Tu jest dużo jedzenia. Może coś znajdę? A nuż widelec coś znajdę. Przydałby się właśnie handlarz z dużą ilością rzeczy. Nie jestem tu sam. Muszę uważać. Dobrze szybko biega. Cukier nie. Woda tak, to tak. Słyszycie? Słyszę. Widzicie to? Za jedzenie. Generalnie to za nic to jest słabe. Zobaczymy, co on odpowie. Coś z tym zrobimy, co? Możemy tego tak zostawić. Umarliśmy Pawłem. Nie potrafiłem bić się. Zresztą nie miałem żadnej broni. On mnie zabił na strzała, także się nas zaatakowano, zabrano nam rzeczy. Słabo wyszło. Dobra. Dzięki za oglądanie. Postawcie świeczkę czy tam zniczyk w komentarzu dla Pawła. Zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie, jak jesteście nowi. Trzymajcie się. Cześć.